Cześć siemanko, witajcie, z tej strony Maticonix i witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale i witam was po miesiącu przerwy z serii Springs. No trochę tej serii nie było, przedłużyło się i w dzisiejszym odcinku poza tym, że będę chciał narzekać trochę, ponieważ no mam trochę skarg na farminga do was i chciałbym się z tymi skargami z wami podzielić. To w dzisiejszym odcinku przypominam, że mamy kwiecień na tej serii i kontynuujemy sobie dzisiaj sianokosy. <laughs> Save'a przygotowałem miesiąc temu, więc na szczęście pamiętałem, co miałem tutaj robić. Jesteśmy przed przebudową i zobaczymy w ogóle, jak to wszystko dalej będzie, bo dzisiaj w ogóle zbierałem się do nagrania tego odcinka od kilku dni. Miałem go nagrywać wczoraj. Wczoraj była łatka 1.8, która jest oceniana za najlepszą łatkę, ale ja stwierdzam, że jest to chyba najgorsza łatka, aktualizacja, jak to woli, jaka do tej pory wyszła, ponieważ nie mam pojęcia, co ona zrobiła po prostu z moją grą. Moja gra chodziła płynnie, zajebiście, w stałych FPS-ach. Wiadomo, po każdej aktualizacji trzeba odlagować mapę i tak dalej. Ale po tej aktualizacji, nie wiem, czy to jest wina, no nie sądzę, że to jest wina mojego komputera, sądzę, że to jest wina tej łatki i tej aktualizacji, nie wiem, dajcie znać w komentarzu, czy wy też to macie, że nawet po odlagowaniu mapy to grę ścina, są spadki FPS-ów, o widzicie? Nawet wam na dzisiejszy odcinek włączę licznik FPS-ów i zobaczcie, co się dzieje z tą głupią grą. I powiem wam tak, ja jestem dzisiaj wkurzony, zresztą to pewnie widać po tym, jak już mówię, bo zobaczcie, co się dzieje. Ja tu z godzinę chodziłem po tym save'ie, wczytywałem 5 razy. Robiłem wszystko, co mogę, nawet z ustawień próbowałem schodzić, ale nic to nie dawało, więc zostałem przy jakich miałem, czyli na ultra praktycznie i na wysokich wszystko. Ale kompletnie nie wiem, o co chodzi tej grze, że ona po prostu mi tak tutaj klatkuje. I ja będę musiał coś z tym zrobić, bo jak ja no, tego nie naprawię, to ja nie mam ochoty kurwa w ogóle tutaj tego nagrywać, będę z wami szczery. Nie wiem, o co chodzi, no od nędzy wbiłem, tak samo jest, także gdzie nie wbiję, wszędzie mam te głupie spadki FPS-ów. Co ciekawe, w ciągniku tych spadek nie ma w miejscach, które nawet, wiecie, w miejscach, które mi mam spadki FPS-ów, w ciągniku, jak widzicie, no widać, że nie mam stałych FPS-ów, ale jest lepiej. A to jest dziwne, bo zazwyczaj właśnie, wiecie, w ciągnikach się było, tym bardziej w środku. Jak widzicie, w ogóle wyłączyłem lusterka, bo właśnie ktoś mi tam poradził w ogóle, że wyłączy lusterka, to mi nie będzie w środku lagować. I powiem wam, że to no, nie wygląda fajnie niestety, ale to jest kwestia przyzwyczajenia, myślę. Dobra, teraz tak, rozkładamy sobie tą przetrząsarkę.
I zobaczcie, jestem teraz w ciągniku i będąc w ciągniku, tych spadków tak zbytnio nie ma. Nie wiem dlatego też o co w ogóle chodzi. Aha, ja mam włączoną tą. Dobra, już wiem, co muszę porobić, czekajcie. Ustawienia ogólne, musimy sobie tak włączyć automatyczną i włączymy sobie jeszcze tutaj znaczniki, o, bo z od nędzy nie miałem przełączono. Się dziwię, że muszę zmieniać biegi. Dobra, teraz cofamy. No wyszło niby, no ogólnie jest dobrze oceniana ta aktualizacja. Dzisiaj oglądałem ocenę w ogóle u Riota i tak dalej, że to jest zajebiście i tak dalej. Są nowe opcje, wyszukiwanie modów, jakieś pierdoły, jakieś tam duże rzeczy niby naprawionych, wszystko spoko, ale dlaczego ta głupia gra mi, no tak wiecie, mam te spadki FPS-ów i dlaczego to tak wygląda? Widzę, że trawa dalej nie jest naprawiona, także no chyba nie, jednak nie wszystko jest naprawione, ale nie mam pojęcia, czemu tak jest, musiałem ponarzekać, nie mogłem się powstrzymać. Wiem, że ja w większości narzekam, ale ja nie będę ukrywał, jeżeli coś mi się nie podoba i coś jest na nic, tak? Tylko ja to otwarcie potrafię mówić i tyle. Więc jedynie co was proszę, poza, nie wiem, zostawieniem łapki pod tym filmem w górę albo w dół, w zależności jak se chce, bo i tak z łapek nie zarabiam, więc tam wszystko jedno, czy zostawicie, czy nie. Jedynie co to mam zasięgi wyższe, jak zostawicie łapę, ale pomijając ten fakt, to napiszcie mi w komentarzach, czy wy też tak macie po tej aktualizacji najnowszej, takie spadki i tak dalej, bo jeżeli też coś takiego macie, no to wtedy będziemy kminić wszyscy. No a jeżeli się okaże, że tylko ja tak mam, a wam jeszcze lepiej ta gra chodzi niż chodziła, to znaczy, że coś u mnie jest nie tak, no bo no nie mam pojęcia, o co tutaj chodzi. No a my co, przetrząsujemy sobie sianko, chyba pierwsza raz w ogóle na tej serii, tak się skupiłem na tych lagach, że tutaj wiecie, sobie robiłem pierwsze przetrząsanie i w ogóle przepraszam za miesiąc przerwy od tej serii, ale jak wiecie, no <laughs> zresztą wiecie czemu nie było. Ogólnie to też wiecie, przez ostatni, znaczy ogólnie tak, powiem wam, bo odcinek ten już wiecie, ja wróciłem od początku maja i tak dalej, po tym dwóch tygodniach przerwy. I wiecie, już odcinek miał być na początku maja, <laughs> a jest, jak to oglądacie, 10 i równo właśnie mija miesiąc, bo ostatni odcinek był 10 kwietnia, a oglądacie to 10 maja. I w ogóle. No, odcinek miał być już tydzień temu, ruszyło od nędzy i tak się najarałem na to od nędzy, że mi się w ogóle nie chciało przysiąść, tak szczerze powiedziawszy, i tego Springsa nagrywać, ale oto jest, proszę bardzo, doczekaliśmy się wszyscy i co? I doczekaliśmy się odcinka i doczekaliśmy się jakichś głupich spadków FPS-u. O, i największy spadek to ja odczuwałem tutaj, nie wiem, o co chodziło. O, widzicie? Patrzcie, co się dzieje. No co to kurwa ma być za przeproszeniem, no.
To jest kpina. No widzicie to? I to się kurwa nie da grać. Bo to nie są takie spadki, spadki FPS-u, to są tylko kurwa przycięcia. To tak irytuje, to się po prostu, no to wybija z rytmu gry. O, i zobaczcie, teraz mi to zostało. O. I teraz powinno odlagować przez chwilę, nie wiem, spojrzę o tako. Nie. A, i teraz mi zostało, pięknie, zlagowałem sobie jeszcze gorzej grę. O, a teraz wsiadłem do ciągnika i już tego nie ma. Niech ktoś mi kurde to wytłumaczy, dlaczego tak jest. O co chodzi? Dzisiejszy tytuł nie jest clickbaitem, bo pewnie się wiele osób spodziewało, o, pewnie clickbait, nie? I tak dalej. A nie, to nie jest clickbait, serio mi się zepsuła gra, potrzebuję pomocy, także widzowie pomóżcie, będę bardzo wdzięczny i tak wam powiem. W ogóle jeżeli chodzi o Humana, bo nie wiem czy mówiłem, no Human, zajebista gierka i w ogóle chciałbym nagrać, ale co ja wam powiem, jak mam nagrywać coś, co ogląda dwie osoby na kanale, no to nie ma sensu, tak? Było tam parę komentarzy, że no to dawaj kolejny i tak dalej, ale to jak to ma 10 razy mniej wyświetleń niż pozostałe filmy z farminga, no to wiecie co ja o tym myślę, nie? To ja powiem wam tak, ja sobie w ostatnim czasie stwierdziłem, że ja nie będę nagrywał już czegoś, czego nie oglądacie, bo to po prostu nie ma sensu, to tylko zaniża zasięgi kanału i tyle. Dlatego też, no, wybaczcie osoby, które lubią pooglądać u mnie inne gierki. Jeżeli by was oglądało więcej tych gierek, to by było tego więcej, a niestety, że jest jak jest, no to po prostu to nie ma sensu, no bo co, lepiej wrzucić jakieś od nędzy, jakieś tył z farminga i przynajmniej z tego będzie, znaczy zaraz będzie powiedziane, że lecę na wyświetlenia i tak dalej. I może po części bym się zgodził z tym, no bo wiadomo, że wolę wrzucić coś, co będzie miało wyświetlenia, niż coś, co nie będzie miało, tak? I tak dalej. Bo ja lubię, no ja chcę nagrywać coś, co mi się będzie podobało, ale przede wszystkim wam będzie, wy to będziecie oglądać, no bo nie wystarczy, że mi się fajnie gra i tak dalej, tylko też bym chciał, żebyście to, co nagrywam, oglądali, a jeżeli to nie oglądacie, to znaczy, że nie jesteście tym zainteresowani i nie ma sensu tego dalej wrzucać, dlatego też niektóre serie po prostu zostały, wiecie, zamknięte na przykład i tak dalej. Bo też pretensje niektóre osoby mają, że nie wiem, serię zaczynam i nie dokończam ich, tak? Jakbyście wszystko oglądali identycznie, to by wszystko było kontynuowane, nie? Ale niestety już się przyzwyczaili widzowie moi, że mój kanał opiera się o farmingu i nagrać coś innego z jakiejś innej gry, no to to już jest, wiecie, no to już jest B. Także <laughs> no, odpowiadając na pytania, no to nie ma sensu, tak, żebym to wrzucał dalej. Tego Huntera wrzucę, pewnie z Hunterem będzie tak samo i w ogóle, nie? Dzisiaj jestem zbulwersowany też, także <laughs> może najlepiej to wiecie, to z dystansem oglądacie ten film, nie? Ale mówię wam, no ten farming mi dzisiaj tak nerwy po prostu No ruszył mnie ten farming, wkurzył mnie, tak wam powiem. No bo co to w ogóle ma być? Kupiłem komputer za tyle pieniądzów, wszystko było zajebiście. I ja na komputerze za tyle pieniądzów dalej nie mogę mieć płynnej, zajebistej gierki, bo kurwa Giantsy se muszą coś popsuć w aktualizacji i tyle, nie? I ja już teraz szczerze powiedziawszy, no to jest wina aktualizacji, ja to potem nawet nie mam do, wiecie, nie dam sobie ręki uciąć, ale tak obstawiam, bo zanim zrobiłem aktualizację i tutaj wchodziłem na save'a, wszystko hulało w stałych FPS-ach, żadnych ścinek, nic, kompletnie zajebiście jak zawsze. Zrobiłem aktualizację, nagle wiecie, no wszedłem, wiadomo, trzeba save'a odlagować po każdej aktualizacji, ja doskonale o tym wiem i zaraz mi nie piszcie, że no ale trzeba odlagować po prostu. Ja o tym doskonale wiem, zawsze tak robię i zawsze jak się już odlagowało mapę, to było zajebiście i w ogóle. A tutaj odlagowałem już, no długo odlagowałem, kurde, już mi się język plącze. Dużo czasu poświęciłem na latanie po mapie i tak dalej, żeby się odlagowało wszystko. I wchodziłem 500 razy i niestety dalej są spadki FPS-ów i to w tych samych miejscach, co ciekawe. Nie wiem, o co w ogóle z tym chodzi. Nie mam po prostu bladego pojęcia. Stwierdziłem, że dobra, będą lagi na odcinku, to będą, to już wina farminga, nie moja i tyle, a odcinek w końcu muszę nagrać, bo i tak z tym zwlekałem bardzo długo. I tak wam powiem. Co jeszcze wam mogę zapowiedzieć? Będzie odcinek Let's Play na kanale z osobą, nową osobą na kanale, z którą będę prawdopodobnie prowadził serię. Zobaczymy, co z tego wyjdzie jeszcze. Tam pewnie zapowiemy wszystko. Więcej wam zdradzać tutaj zresztą szczegółów nie będę. Sami sobie zobaczycie. Nie wiem, kiedy ten odcinek wleci. Jak się nagra, to leci. O, tak wam powiem. Nie będę <laughs> mówił kiedy, bo potem jest, że nie dotrzymuję słowa. Dobra, teraz tak. Odstawimy sobie tutaj tego masejka. No, nie wiem, gdzie tam ja te maszyny stawiałem. A, tam pod wiatr stawiałem, dobra. Mniejsza. Wsiadamy sobie teraz do Zetorka i będziemy mogli sobie te sianko troszeczkę zgrabiać. Czy ja mam tu ustawioną kamerę? Mam, dobra. Okej, no to możemy sobie lecieć. No i zobaczcie, i w ciągniku jestem i niby to działa git. Niby nie ma stałych 90 FPS-ów, co też dziwne jest, bo zawsze było. No ale no. Nie wiem, może komputer musi przemielić tego save'a od nowa, jak się miesiąc nie grało i pozapominał, tak samo jak ja, wiele rzeczy. Dobrze, w notatniku mam pozapisywane, co jeszcze mam gdzie zasiać i tak dalej, bo bym kompletnie już tego nie pamiętał. W ogóle takie przerwy to wiecie, nie, ja nie lubię takich przerw od, wiecie, serii. Jak jeszcze jest tydzień, góra dwa przerwy, no to to jeszcze jest tam w miarę, ale już jak jest miesiąc przerwy od serii, to to jest masakra, kiedy się wraca, bo po prostu człowiek Pozapomina już co jak miał tutaj robić. A przez to, że zapomniał, to wenę stracił, tak? Także to takie przerwy nie są dobre. Zobaczymy w ogóle, jak ten odcinek odbierzecie i tak dalej. W porównaniu do Nędzy, no to ja jestem tego doskonale ciekaw, bo ogólnie, no, odcinek drugi najbardziej się wybił. Już drugi odcinek przebił wyświetleniami pierwszy, co ciekawe. Za co serdecznie dziękuję. Nie powiem wam, ile w tym momencie jest już wyświetleń, bo mam rozładowany telefon, także niestety mi się ładuje i mi się go nie chce po niego iść, także nie powiem, ile w tym momencie jest wyświetleń, ale było bardzo dużo, także bardzo serdecznie za to wam dziękuję. O, i siano, jak widzicie, też dalej, niestety tutaj dziwnie się tutaj ono się pojawia, jakoś tak miga. Nie wiem, nie wiem. Dalej tego nie poprawili. Nie mam pojęcia. Jeżeli mi się nie poprawią te lagi, to mam jeszcze jeden pomysł, bo mógłbym teoretycznie przeinstalować tą grę, ale kurde. No najwyżej tak będę musiał zrobić, tak sobie myślę, nie? Bo... Tylko to też pytanie, czy to coś da, bo teoretycznie to patrząc na logikę farminga, to będzie jeszcze gorzej. Albo może nie, nie wiem. Przeinstalowywanie gry czasami działa. Na przykład, znaczy z innymi grami tak zawsze jest, ale jeżeli chodzi w przypadku farminga, no to wiecie, farming jest inny. Tutaj akurat to obstawiam, że na odwrót by było, że jeszcze gorzej by było po przeinstalowaniu tej gry. No bo co tutaj niby ma być źle, tak? No instalowałem aktualizację w ogóle. Nie wiem, czy w ogóle da się cofać na tym launcherze aktualizację, bo jeżeli się da, to ja bym cofnął tą wersję i bym sprawdził, czy będzie dobrze, bo jakby było dobrze, no to nie wiem, no to bym musiał jakoś z tymi wersjami pokminić i tak dalej. No na tej wersji no niby dużo rzeczy dodali i tak dalej i to spoko rzeczy. No ale co z tego, że mi kurde grę popsuło i mi laguje, tak? No to już... No tego nie zamawiałem, o, tak wam powiem. Nikt raczej by tego nie chciał. Tak mi się wydaje. Nawet jestem przekonany. Bo kto by chciał, żeby mu gra lagowała? Raczej każdy by chciał, żeby gierka chodziła właśnie w porządku, tak? Dzisiaj cały odcinek widzę przegadam, <laughs> kurde, i będę narzekał, bo mi gra, kurde, nie działa. Więc jeżeli ktoś, nie wiem, pomyślał, że o, ciekawe o czym dzisiaj pogada, o, będzie narzekał, dobra, będzie śmiesznie, pośmieje się. No to macie, proszę bardzo. Czy zazwyczaj ja już zauważyłem, bo na YouTubie tak jest, że ogólnie, znaczy na YouTubie, w internecie może już tak ogólnie powiem, że tym coś jest bardziej głupsze i tak dalej, to się bardziej wybija, no ale tak jak na przykład są jakieś filmiki, dużo filmików takich, nie wiem, i to są urywki ze streamów jakieś tam, wiecie, gdzie tam się, nie wiem, youtuberzy denerwują przy tam robieniu, graniu i tak dalej i w ogóle.
I ja szczerze powiedziawszy lubię takie coś oglądać, bo to po prostu jest śmieszne, nie? I tyle. Na przykład kanał Przegryw, co prowadzi Warga, co ma kanał z dupy i w ogóle, nie? I ma tam kanał gamingowy Przegryw. I z tego, i w ogóle to wiecie, kiedyś go oglądałem już dobre parę lat temu, bo teraz to już tam nie śledzę zbytnio. Ogólnie w ostatnim czasie to mniej YouTube'a oglądam, ale co? Ale on miał fajne jakby, wiecie, znaczy on miał fajne filmy i tak dalej, a ludzie wycinali z tych jego filmów i wiecie, jakieś tam funny moments, jakieś tam śmieszne momenty i tak dalej. To ciekawe jest i to takie rzeczy się klikają i zazwyczaj, znaczy nie zazwyczaj, ale czasami jest tak, że właśnie te filmy, co są tylko takimi, wiecie, wyciętym, kurde, inaczej to muszę powiedzieć. Gdzie, wiecie, są posklejone jakieś fragmenty filmów, jakichś najlepszych momentów, to te filmy właśnie lepiej się wybijają niż, nie wiem, główne odcinki, o. I to jest ciekawe, nie? Na przykład zrobiłem te funny moment z usuniętych momentów, co tam z typowej. No to fajne wyświetlenia tam zrobił, nie? Jak na film, że tak powiem, z <laughs> czerwonym dolarkiem, czyli wyłączonym z zarabianiem, niestety. Bo ogólnie żółty dolarek to jest ograniczone zarabianie chyba? Nie wiem, nigdy żółtego nie dostałem, bo albo zawsze miałem zielony, czyli że zarabianie, albo ten czerwony, chyba czerwony, czyli że całkiem wyłączone, nie? A żółtego dolarka to jeszcze chyba nigdy nie dostałem. To wiecie. No tam niestety na tym filmie właśnie z tego funny moment, z usuniętych momentów, to tam dostałem właśnie wyłączone zarabianie za prawa autorskie. Niestety. No, kto by się spodziewał, nie? Zresztą. Ale fajne wyświetlenia zrobił, bo też, wiecie, to nie chodzi tylko o zarabianie na YouTubie, bo jak macie, nie wiem, prawa autorskie pod filmem, ale tak chodzi teraz o prawa autorskie, które nie wpływają na kanał, tylko na sam film, co nie? No to mając te prawa autorskie, to YouTube z góry na ten film wrzuca ograniczenie też zasięgu. Już pomijając to, że wyłącza zarabianie, to ten zasięg ogranicza, przez co ten film po prostu no będzie miał mniej wyświetleń, bo mniej osób go zobaczy i wiecie, nie wiem jak to z powiadomieniami jest, czy w ogóle też nie wtedy powiadomienia nie przychodzą, czy jak, to tego nie wiem nawet, ale po prostu zasięg jest ograniczony, no i niestety tak to wygląda, nie? Ej, w ogóle ja włączyłem nagrywanie na OBS-ie? Włączyłem, dobra. Ja nie wiem, w ostatnim czasie mam tak, że kurde, w połowie odcinka mi się nagle, wiecie, mam takie w głowie, że ej, a ja włączyłem nagrywanie, nie? <laughs> No ale na szczęście w ostatnim czasie mi się tak nie zdarzyło, żeby nie włączyć nagrywania. Ale jak mam być szczery, parę razy w mojej karierze, że tak to nazwę, to miałem tak. Ja wiem, ile ja tak filmów nagrałem, że nie nagrałem? Pff, nie wiem ile.
No obstałem, że zdycha by była. Takich filmów, które niby myślałem, że mam włączone nagrywanie, a nie było włączone nagrywanie i musiałem te filmy nagrywać jeszcze raz teoretycznie, ale no, wiecie, o co chodzi, nie? Także niestety tak to już czasami jest. A filmów, które musiałem, nie wiem, nagrywać drugi raz, bo nie nagrał się mikrofon czy coś, to też było trochę takich filmów, przyznam. Dobra. A właśnie, ja mam włączony mikrofon? Mam włączony. Dobra. Bardzo mnie to cieszy w takim razie. <laughs> No. Dobra, jeszcze sobie poprasujemy. Kurde, to trochę ciasno jest, ale no gospę trzeba będzie przebudować. No tu się jakoś to poogarnia. Pomału to będzie szło. I tyle. Miałem jeszcze dzisiaj nawożenie robić, ale sobie odpuszczę. Zrobię sobie prasowanie. I tyle. Dobra, czekajcie. O. I widzę, że... O, przełączyło mi na siano, bo było trochę słomy, teraz jest siano, także zajebiście. Włączymy sobie od razu automatyczny zrzut. Mod widzę mi nie działa oczywiście, no bo mi nic nie działa nigdy. Na automatyczne, wiecie, wyhamowywanie ciągnika, kiedy prasa się zapcha. Znaczy zapcha, no na pełni. Niestety widzę, że nawet to mi nie działa. Chyba że to mam w opcjach i muszę to włączyć, czekajcie. Nie, nie ma czegoś takiego. No dobra, trudno, to muszę <laughs> hamować po prostu i tyle. O. No to muszę się troszeczkę skupić też na tym prasowaniu, żeby tu hamować. I dlatego też ja lubię, zawsze mówiłem, że lubię bardziej w kostki niż w bele. Bo kostkować to sobie mogę i nie muszę się zatrzymywać ani nic. A tutaj przy belowaniu, o, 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 jakie ścięcia. Już zaczyna się. Znowu. Podziałała gierka za długo dobrze chyba. Coś mi się tak wydaje. Długo było dobrze. Dobra. Lecimy dalej. Widzieliście to? Jak tu grać? I dlaczego to w ogóle tak właśnie działa, że nie działa? Że mi tak to grę tutaj ścina, nie? Nie rozumiem, o co z tym chodzi. Jestem oburzony. Tak wam powiem. Dobra. W ogóle ten maj to jest tak zimny. Chciałem w ogóle powiedzieć, już odbiegając od tematów, może pogadajmy teraz o pogodzie, o. To powiem wam tak, ten maj to jest chyba najzimniejszy maj, jaki w ogóle kiedykolwiek istniał, nie? Bo no naprawdę, żeby w maju trzeba było w kurtce chodzić na przykład, no to masakra, nie? Jest po 10 stopni od paru dni i dalej, i to za szybko ciepło nie będzie, się nie zapowiada. Cały następny tydzień co ma być? Ma być zimno po prostu, nie? 10 stopni na maj to nie oszukujmy się, ale to nie jest ciepło, nie?
Już w kwietniu się człowiek przyzwyczaił, że było po 20 parę stopni. A teraz znowu, kurde, wracamy do marcowej temperatury, o. I tak to. A w ogóle to te wakacje, co teraz będą, to mają być dużo cieplejsze niż w poprzednich latach. Ma być jakaś fala ciepła ogromna. Tak sobie czytałem, nie? Zobaczymy, czy rzeczywiście tak będzie. Jeżeli będzie upał, kurde, przez 7 dni w tygodniu, przez cały miesiąc, to ja nie wiem, to ja chyba tutaj nic nie nagram, tak szczerze, i nic na kanale nie będzie, bo no nagrywanie też w upał na poddaszu to jest, wiecie, też masakra niestety, nie? Pamiętam, jak żeśmy 2 lata temu z Dawidem mieli jechać nad morze i nam się tak zgrało wtedy, że jechaliśmy praktycznie w tym samym momencie. Jakoś on 2 dni później chyba wyjeżdżał, czy tam ja 2 dni później, już nie pamiętam dokładnie. Ale tak się zgraliśmy, że mniej więcej jechaliśmy w tym samym czasie i mniej więcej w tym samym czasie mieliśmy wracać. I pamiętam właśnie, że... Czekajcie, bo tu... A, tak to idzie. Że my, wiecie, no ja wtedy robiłem daily, z tego co pamiętam. I on tam chyba nie, no, chyba nie robił daily, ale no też trzeba było do niego ponagrywać, nie? I my nagrywaliśmy z wyprzedzeniem chyba... Mieliśmy nagrać, wiecie, bo musieliśmy nagrywać na bieżąco filmy i wrzucać i jeszcze na następny tydzień cały nagrać odcinki, nie? I powrzucać. I ja pamiętam, to był chyba lipiec. Tak mi się wydaje, no to był lipiec na pewno. I wiecie, i to wtedy gorąco było i tak dalej. I wiecie, do czego zmierzam. Było tak gorąco, że... To znaczy to też wtedy było, miałem lepiej, lżej, bo ja wtedy nagrywałem bez kamerki, więc ja mogłem sobie, kurde, w samych majtkach, za przeproszeniem, przed monitorem siedzieć i wywalone. A teraz tak siedzieć, no to raczej, no lipa by była, nie? Także, <laughs> no, nagrywanie z kamerką ma swoje plusy i minusy, tak wam powiem. Kiedyś też nagrywaliśmy, pamiętam, kiszonkę we trzech na M-Creeku to było. Ja wtedy się nawet przyznałem chyba, że bez koszulki jestem i tak dalej. I wtedy to też było bez kamerki, nie? Więc nagrywanie bez kamerki ma swoje plusy. Minusy ma to, że jak się nie skupię, to właśnie o, co się dzieje. Dobra, musimy sobie tę belę przesunąć. Teraz, żeby tutaj tego mijaka poprawić, bo się zagadałem, niestety. Dobra. Cofniemy sobie. O, dobra. I możemy jechać dalej. Kurde, nie włączyłem sobie niestety stopera, więc nie wiem, ile minut ten odcinek ma. Ale ile będzie miał, to będzie miał. Skończymy sobie tu prasować i myślę, że będziemy mogli sobie kończyć taki odcinek powrotowy. Trochę ponarzekałem. Mam nadzieję, że do następnego odcinka już sobie to ogarnę, bo kolejny odcinek w ogóle... Co będziemy robić w kolejnym odcinku? Nie wiem, czy nie będzie już czerwiec. Kurde, co muszę poprzypominać teraz. Będę szukał save'a, to se wszystko poprzypominam, jak było, co miałem robić i jak.
Także spokojnie. Ale mam nadzieję, że do następnego odcinka ogarnę te lagi. Dajcie znać w komentarzach, jeżeli wiecie, o co chodzi z tymi lagami. W ogóle też mi się farming wczoraj zbugował, jak szykowałem save'a z Odnędzy. I zresztą ja mam to wam zamiar wrzucić, bo nagrałem taki fragment, jak maszyny mi kurde nagle pod ziemię się wszystkie zapadły i nie wiedziałem, o co chodzi z tym. To ja to w ogóle wam wrzucę i to pewnie jeszcze dzisiaj. Chociaż nie, czekajcie, bo wczoraj... Dobra, to dzisiaj wam wrzucę, no. To po obejrzeniu tego odcinka to możecie sobie wleźć i zobaczyć, o, co to tam się działo. Także no, ciekawe, ciekawe tutaj rzeczy się dzieją z tą grą. Tak wam powiem. Jest bardzo ciekawie, człowiek się nie nudzi. Za to się dużo denerwuje niestety, ale no tak to jest, nie? Nie ma się co dziwić. Minęło już pół roku, tak naprawdę, od wydania tej gry. A dalej tutaj wiecie. Boże, aż, znaczy tak szczerze powiem wam, że przez te pół roku, bo już minęło pół roku, mi za 2 dni minie pół roku, od premiery tej gry. I tak szczerze powiedziawszy, to tak sobie myślę, Boże, to ja nic nie nagrałem. W sensie jeszcze nic ciekawego, wiecie, dopiero teraz od nędzy zacząłem tak naprawdę, nie? I niby ten Springs, niby miałem te pobocznych parę serii i tak dalej, ale nic konkretnego tak naprawdę, nie? Poza tym Springsem i tak dalej. I gówno tutaj w tej grze zrobiłem przez te pół roku, nie? Ja jestem bardzo ciekaw, kiedy w ogóle będzie kolejny farming. Znaczy obstawiam, nie wiem czemu, ale tak czuję, że teraz farming nie wyjdzie po 3 latach, tylko po 4. Takie mam wrażenie w ogóle, nie wiem czemu. Tak mi się wydaje. Jakoś tak czuję to w kościach, że no teraz jeszcze dłużej trzeba będzie poczekać na tego nowego farminga, ale to nie szkodzi, bo tutaj jak widzicie pomału mi to wszystkie te serie będą iść, także wiecie. A jeszcze gorzej będzie, jak w ogóle ta gra nie będzie działać jak chce, jak powinna znaczy, bo działa jak chce, a nie tak jak powinna. To jeszcze dłużej to wszystko i wolniej będą te serie iść, te odcinki, bo człowiekowi po prostu się odechciewa, jak gra, wiecie, nie działa tak jak powinna, nie? Wiecie, o co mi chodzi. Także niestety tak to już jest. Dobra. No trochę belek mi tutaj dało, nie powiem, tego siana. Dobra. Zostało nam tutaj jeszcze 2 przejazdy. Kurde, no to tych belek tutaj jest. Nie powiem wam, że nie. No to sobie nie wiem, pozbieram sobie poza odcinkiem najwyżej albo na kolejnym odcinku. Bo te belki będą dla krówek, które postawimy w tym sezonie. Wraz z przebudową gospodarstwa. Mam 900 tysięcy na koncie.
No, zobaczymy, jak to wszystko pójdzie. Dobra. No i elegancko, mamy sprasowane. Ja poza odcinkiem muszę się poorientować w ogóle, co tutaj mieliśmy robić i tak dalej, wszystko. Bo już sobie tak pozapominałem przez ten miesiąc, że naprawdę ja tutaj, wiecie, czuję się, jakbym kurde pierwszy raz grał, nie? A to jest przecież mój sejwik. No ale dobra, tak to czasami bywa, będę musiał sobie przypomnieć i tyle. A tymczasem dziękuję wam za oglądanie, dobra. Powiedzmy, że dzisiaj jest, no jest kwiecień, to kwiecień potrafi być zimny, dobra, nieważne. Także co, dziękuję wam za oglądanie, trzymajcie się do następnego i cześć.